Jest to pierwsza impreza w mieście Skierniewice, w ogóle w Polsce. Jest to impreza o nazwie Cypher Routines, impreza poświęcona breakingowi, b-boyingowi, kulturze b-boyów. Generalnie są to zawody przeplatane z showcase'ami ludzi, Kaczoreksem, Poperów, Lipskim, tak samo grupą For Real. No i na koniec fajnymi koncertami w pozytywnym klimacie, tak?
Uważamy, że każda inicjatywa oddolna, każde zgłoszone do nas zapotrzebowanie wypływające od młodych ludzi jest godne uwagi i na pewno jeżeli przyjdzie do nas ktokolwiek i poprosi o współpracę i powie nam, jakie z tego są korzyści dla miasta czy dla określonej grupy, na pewno takiej osoby wysłuchamy i będziemy się starali pomóc.
Nikt wcześniej jakby nie robił takich rzeczy na taką skalę u nas. Stwierdziłem, że jest mało osób, które w ogóle chcą jakoś uczęszczać na te zajęcia. Chciałbym w tych ludziach zaszczepić zajawkę. Zrobiłem projekcję filmową z szkołami. Dzieciaki szły na film dokumentalny The Freshest Kids, mówiący o tej całej kulturze, jak to wygląda, skąd się wzięło. Mieli wprowadzenie jakby do tej imprezy. Tutaj mogą zobaczyć na żywo, jak to wygląda. No i chciałbym, wiesz, w tych ludziach coś takiego, żeby mieli tą zajawkę, spróbowali, może im się spodoba, może nie, może to zostanie, może komuś to pomóc, może nabrać jakiejś pokory do tego, jak zacznie ćwiczyć. No i po prostu będzie się rozwijał. Kiedy następna impreza? W planach szykuję coś na styczeń, ale to na razie zdradzam, nie zdradzam. Zobaczymy, jak w styczniu wyjdzie, a jak nie, to na pewno chcę, żeby to była cykliczna impreza, więc za rok będzie na pewno organizowana, jak miasto wspomoże i wszyscy ludzie, którzy pomagali, więc jestem dobrej nadziei.